Cześć! Dzisiaj zabiorę Was w okolice jeziora Loch Tay. Jest to naprawdę bardzo fajna okolica, pełna jezior oraz rzek i lasów. Oprócz tego jeziora Loch Tay jest jeszcze rzeka Tay i Tay Forest. I ja właśnie tutaj wspomnę, że na tej rzece brałam udział w spływie kajakowym i była to mega frajda. Jeżeli ktoś chce obejrzeć filmik, to ja tutaj wrzucę link u góry. I tutaj już widać to jezioro Loch Tay, ale musimy jeszcze znaleźć miejsce na biwak. Plan rozłożenia naszego obozu, biwaku, był właśnie w tych okolicach, ale niestety droga dojazdowa była zamknięta i musieliśmy wymyśleć jakąś inną opcję.
Został nam plan B, czyli szukanie jakiejś dzikiej miejscówki. No i właściwie nie wiedząc gdzie, tak jechaliśmy przed siebie, licząc na to, że coś znajdziemy. I zatrzymaliśmy się, bo już nie było sensu dalej jechać. Droga się zwężała coraz bardziej, ale chyba znaleźliśmy właściwe miejsce na biwak.
Ale już koło ciebie latają.
Tak. No i wygląda na to, że miejscówka znaleziona po długich poszukiwaniach. Miejsce, które zaplanowaliśmy wcześniej, niestety było już zamknięte. Znaczy nie już, tylko zamknięte, nie otworzone, nie wolno było rozbijać namiotów. Chyba to jeszcze właśnie po tym całym wirusie nie otworzyli. No ale nic, nie ma tego złego. Mamy fajną miejscówę na dziko. Mamy rzeczkę, mamy las. Wszystko co trzeba. I mamy polanę pod namioty.
Jak dotarliśmy na miejsce, było już dosyć późno, późne popołudnie, więc skupiliśmy się na rozłożeniu namiotów, przygotowaniu wszystkiego do biwaku, no i oczywiście na koniec co? Tradycyjnie ognisko. Byliśmy mega głodni.
Nie obżera się, nie?
Hej, dzień dobry. No, już dzień drugi naszego biwakowania. Spało się całkiem dobrze. Myślałam, że będzie zimniej w nocy, a wcale nie było zimno. No i zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie. Idę się trochę odświeżyć. Reszta załogi jeszcze w namiotach chyba śpi. A ja już wstałam i czas troszkę się umyć w rzece. Dawno, dawno się nie myłam w rzece. No i trochę odświeżyć. No. Zobaczymy, co dziś będziemy robić. Pogoda wydaje się bardzo fajna. Słoneczko już jest. No to zobaczymy. Dobra. No, mamy super łazienkę, zobaczcie dzisiaj. Z takiej łazienki. O, będę korzystać. <laughs> Woda pewnie zimna, jak to w Szkocji. Ale zobaczcie. Super, nie? Się obudzić rano w takiej scenerii. Zobaczcie. No. Elegancko. A tam już właśnie patrzcie. Widzicie to? Jak się tam huśtawka normalnie. I <laughs> no, super. Dobra, ja się muszę trochę odświeżyć. A jeszcze wam pokażę. Fajną mamy miejscówę. No powiem wam, że miejscówka nam się udała. Plan był taki, że jedziemy w inne miejsce i rozbijamy się nad jeziorem. Co było też fajne, bo fajna, fajna miejscówka nad jeziorem, ale jak już wspomniałam, zamknęli w ogóle dojazd i zakazali biwakowania przez wirusa, właśnie przez to wszystko ta koronka wszystko zmieniła. Tak naprawdę wiele miejsc jest nadal zamkniętych, mimo że oficjalnie Szkocja się już otworzyła na takie właśnie kampingi. No ale jeszcze nie wszyscy się jakby dostosowali albo na razie nie chcą.
Woda lodowata. Naprawdę. Nie będę wchodzić. <laughs> To jest taka górski strumień. No, nie ma szans, ale przynajmniej trochę można się orzeźwić. Dobra pobudka z rana w takiej lodowatej wodzie. Taka dzikość mnie zachwyca. Super jest. O, tam dalej rzeka. Słyszycie? Ptaki. Taka pobudka była dzisiaj.
Plan na dziś zrobiony. Postanowiliśmy pójść nad to jezioro, nad którym nie mogliśmy się rozbić. I zadecydowaliśmy, że pójdziemy tam na piechotę, bo po prostu też trochę sportu nam się przyda. Jakieś 2 godziny chyba drogi, o ile dobrze tam pamiętam z mapy. No ale będzie fajnie, bo widoczki super i na pewno dobrze nam zrobi tak trochę sportu. Jezioro Tay jest bardzo uroczym jeziorem, jest takie charakterystyczne, ponieważ jest bardzo, bardzo długie i wąskie. Oczywiście można tam uprawiać różne sporty wodne, więc naprawdę warto się wybrać, bo jest masa atrakcji. Jedną z atrakcji jest, a właściwie był, bo niestety spłonął, taki Crannog Center. To jest Crannog, to w ogóle takie starożytne zagrody z drewna, często budowane na małych wysepkach.
No i dzisiejszy dzień naprawdę super. Pogoda nam się tak udała, słuchajcie. I zdecydowaliśmy się wypożyczyć kajaki i popływać trochę z dzieciakami. No, naprawdę super, super, super wypad. Właśnie tam nasi pływają w oddali. <laughs> Zobaczcie, jest tak super. Pogoda ostatnio była deszczowa i po prostu ten czas, gdy jesteśmy na wyjeździe, po prostu jest idealnie. Zaraz idziemy na jedzenie. Wymęczeni, ale szczęśliwi.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zachęcam do subskrypcji. Do następnego razu. Cześć!